A cold, lonely winter's day, around me only rain, surrounded by the silence. Can't find my way back, back to where I came from, to that summer day when you just walked away. You took me to the lakeside, that's where we would meet, hanging by the orchard, sleeping on trees. We ran into the water, my hands around your waist. You were so much harder, I said stay, but you just walked away.
Cześć, witam wszystkich po dłuższej przerwie. Właśnie próbujemy z Bartkiem gruberować, ale nie mam pojęcia, czy coś z tego będzie, bo jest bardzo sucho. Czekałem na ten deszcz już oj długo i tak stwierdziłem, że spróbujemy, bo wszystko zarasta, ale to może o tym później będziemy mówić, bo mam dla was konkurs, taki dosyć myślę ciekawy, bo naprawdę możecie dostać tam fajne nagrody, jeśli wygracie oczywiście. Także żeby było szybko, wiadomo, krótko na temat. Musicie polubić na Facebooku stronę firmy Eurol Agri, sprzedającą właśnie oleje. Potem trzeba wstawić na swoją tablicę, udostępnić tą stronę na Facebooku. My zrobimy post na fanpage'u na GAgro TV i tam musicie wrzucić sobie ciągnik, który byście zalali tym olejem, jeśli tam wygracie. Zaraz powiem, jakie są nagrody. O, tu jest wilgoć, kurde, fajnie. Patrz Bartek, jednak ziemia lepsza, nie? Także trzy najlepsze zdjęcia z największą ilością lajków wygrywają i teraz powiem, jakie są nagrody. Wszystko będzie jeszcze w opisie dokładnie podane, bo ja to tak wiecie, chaotycznie też robotą jestem zajęty, tak nie wiem, czy wszystko dobrze powiedziałem, ale raczej starałem się. Więc tak, pierwsze miejsce będzie 20 litrów oleju, minus 15% na kolejne zakupy. Do tego będzie smar w sprayu i zmywacz do hamulców. To jest pierwsze miejsce. Drugie miejsce będzie minus 10%, smar, czapka i zmywacz. Trzecie miejsce, Bartek, pamiętasz, 5%. Zmywacz i smar. No, myślę, że tak, że wszystko dobrze powiedziałem. Będzie jeszcze napisane w opisie, może nawet wkleimy, bo... Także, no myślę, że warto. Także jak tylko filmik się pojawi na kanale, jeśli to widzicie, od razu tam lajkujcie stronę, udostępniajcie i wstawiajcie zdjęcie ciągnika, który byście zalali, przesmarowali i tak dalej. I nie wiem tam kiedy będzie rozstrzygnięcie, to tam jeszcze zobaczymy, no.
Ale także no, kto najwięcej dostanie tych lajków, to jest pewna nagroda i to myślę, że dosyć ciekawe. Pierwsze miejsce w szczególności. No, a my tak widzicie, robimy teraz tutaj sobie gruberem. No już czekałem chyba 3 dni, te chmury się tak kręcą, no i myślałem, że coś popada, a to guzik dalej. Ścierniska zarastają, coś tam mieliśmy zrobione już wcześniej, jakiś tam deszcz się udało wyłapać, ale to tak z grubsza jeszcze parę hektarków zostało, nie? I tutaj no, gdzie jest piach, to no ładnie jest zrobione, nie powiem, ale tak te elementy się wycierają, sucho, kurzy się, chociaż myślałem, że będzie gorzej, także może trzeba było się nie czaić, jechać od razu. Zarasta to wszystko. A tutaj jest akurat kawałek, na którym miałem żyto, nawet z nawozu tutaj coś nagrywałem, nie wiem, z oprysków Bartek też?
Nie, z nawozu.
Z nawozów, nie?
Tak.
Kurde, żyto piękne tutaj było. Może tu przy słupach nie jeszcze, bo <laughs> tutaj jest troszkę piaseczek bardziej i gdzieś tam trochę niedopryskane, bo tak głupio mi belka wychodziła, ale mi tutaj wyszła na tym kawałku średnia hybrydy KWS-a 8 ton 30 kilo, także kurczę, jak na ten rok bardzo jestem zadowolony. Średnia wyszła 6400 z całości, nie? Także też bardzo dobrze, ale miałem tam ten jeden taki kawałek, gdzie kosiłem, też mówiłem, że mi tam troszkę te nasiona, brakło nasion, zepsuły wydajność, bo były jakieś tam populacyjne dosiane, a ta populacja to wiadomo, no może nie była, ale tu ciężko idzie, fajna ziemia, kurde, przez to tak dało to żyto tutaj. Jest tam przy słupach piach, a tutaj no. Teraz pszenżyto planuję tutaj, także no będziemy tutaj to gruberek, niech to sobie tam jeszcze poodbija, nawiozę gnoju, przeorzemy to, bo to pole mam teraz drugi rok będę obsiewał, nawet nie orałem go jeszcze nigdy, bezorkowo było, także pszenżytko pójdzie potem po orce, zobaczymy co to będzie, myślę, że będzie dobrze. pH robiłem próbki, no to jest nawet koło 6, kurde, to też jest wspaniale, także pszenżytko spróbujemy, może po życie tak średnio, ale jak będzie przeorane, coś tam o już widać gdzieś tam trochę powschodziło, teraz jeszcze raz to ruszymy i to myślę, że powinno być dobrze. A widzę tak po rejonie, po rejonach Polski, że naprawdę gdzieś tam pada bez przerwy, rzepaku nie można siać, o u Ilony tak samo było. No tragedia, gdzieś pada, a tutaj cholera nic nie chce, gdzieś tam kapło parę dni trochę tak, ledwo, ledwo i tyle z tego padania jest. Kukurydza, o tutaj mamy też 9 hektarów za torami, poszła w piździec. Na lepszych ziemiach coś tam będzie, a na piaskach to chyba w kiszonkę wszystko pójdzie. Się wszyscy cieszyli, że będzie kukurydza i co? I nic nie wyszło z tego. Znaczy no jeszcze nie wiemy, bo nie wykosiliśmy, ale już mamy doświadczenie z tamtego roku i tak dalej, nie?
O, tutaj piaseczek, ale te słupy to są naprawdę kijowo ustawione, bo jak jadę belką 21 metrów, to tak ani tak, ani tak. I tak robię, wiecie co, że ona mi się symetrycznie ta belka składa akurat, tak ją lekko jakby skulam, przejeżdżam przez te słupy i rozkładam do końca, bo no co tutaj, tak głupio jest właśnie rozstawione. Ale no nic nie poradzimy. Kawałek jest 3 hektary, to taki już no nie najgorszy, trochę klinowaty, ale zawsze to 3, a nie tam jakieś 30 arów, bo też się takie zdarzają. A napiszcie, jak tam u was jest z pogodą, jak tam wydajności były, bo ja tak teraz, widzicie, żniwa były, a się opuściłem z filmami. No bardzo mało było, bo no kurde, cały czas robota. Bizonem wykosiłem o dziwo mniej jak w ubiegłym roku, chociaż nawet straciłem dokładnie rachubę, bo trochę tam swojego, resztę po ludziach, także gdzieś między 80 a 90 hektarów w tym roku, ale no taki jakiś był zapieprz, że no jeździłem tylko z kawałka na kawałek i cały czas była moc. W tamtym roku jakoś tak bardziej lightowo to wyszło, ale nie, Bartek, powiem ci, żałuję, że tu nie pojechałem, ale wilgoć jest, fest. No i z dusza, no. No, ja muszę przeorać to pole, zobaczymy, co tutaj jest, bo jednak no, nie jestem za tą orką za bardzo, no ale jak obornik pójdzie, no to trzeba przeorać. A ja to zawsze tak mam, że jak ja orzę to pole, to ja widzę, jaka jest ta ziemia, co to można z tego pola wycisnąć. Co tam pod spodem wyłazi, czy jakiś piach martwica będzie, czy nie. Ale to zobaczymy. Może nagramy coś z orki, nie, Bartoszu? Czy nie, czy orki już nudna jest orka, co? Czy nie? Nie no. Orać lubię, najbardziej mnie drażni zawsze to skakanie po tych bruzdach, kurde, to takie jest nieprzyjemne. O, a tu klin, to będzie pięknie, Bartek, tak się naskaczemy, że masakra. Szoko to jest mistrzu orki, <laughs> pozdrawiamy. W sumie jak większym pługiem się orze, to troszkę inaczej. Można sobie te poprzeczniaki, jak tam się skacze po tych schodkach, tak ustawić, żeby tym ogonem to zawinąć, a jak 4 skiby czy 5, no to już trochę trzeba tam zaliczyć tych bruzdek. No tutaj lebioda już widzę wyskakuje na tym piachu, bo tamto jako tako. O i tutaj też miałem ten narożnik taki niedopryskany do końca, bo tu już w ogóle zaczynałem, to tak też było słabsze, ale tak jak te nawozy siałem, pryskałem, wjeżdżam w to żyto, mówię, uuu, to chyba będzie moc, tak pierwszy rok posiane w obce pole, ale no naprawdę się spisało pole i żytko, no fajnie, Może jest w uprawie fajne dla nas tutaj wydajności, tylko w tym roku ta cena trochę spadła, bo to wszystkim w miarę sypało i tak trochę zejdziemy z tego żyta. No będziemy próbować pszenżyta, bo też tak wychodzą póki co, także zawsze to ta cena trochę wyższa, nakład tak naprawdę jest podobny, a na pewno niższy niż pszenica i będziemy więcej próbować. Z kukurydzą to nie wiem, co mam powiedzieć, bo już się cieszyliśmy, że będzie kukurydza, będzie i dupa. Ale nisko wykoszone jest, kurde. Przez to się tak robi też ładnie. O, i babole dwa są, widzicie, teraz zapomniałem całkiem o tym. Dwa bele rozwalone. Spalić nie bardzo, po manitkę 4 km, nie wiem, na razie to ominiemy. A wiem, co zrobimy. Manitka tu będzie, jak będziemy gnój rozwozić, to się coś tam zrobi. W rozrzutnik to może nie, ale gdzieś tam na bok damy, niech sobie najwyżej gnije, no. A zobaczymy. Także no, żytko jest fajne, ale no cena po 500 w tym roku sprzedawaliśmy, bo no mieliśmy też kontrakt, a nawet co niektórzy płacili gdzieś tam po 450 góra, nawet po 420 słyszałem gdzieś tam, jak słabsze parametry A i co do parametrów to bardzo dobrze wszystko było, tylko że wyskoczył na niektórych kawałkach sporyż był troszkę, tak no nie było tragedii, jeszcze przechodziło, ale no już nosami kręcili, także chyba przez to, że te deszcze tak padały potem, tak przynajmniej mi się wydaje. Dwa razy na grzyba pryskane było, może trzeba było jeszcze trzeci raz, takie były też plany, no ale no życie też się wygłupiać chyba nie bardzo, nie bardzo tak. Chociaż no, jak ma dać pszenica 4 tony, to lepiej niech żyto da 8 czy 9 nawet się udało kiedyś. O, popatrz, mijaczek jest. O nie, ładne, ładne, naprawdę. To jest, dla bizona to jest coś niemożliwego do zrobienia. Jest możliwe, to znaczy się, ale no, każdy wie jak. Live'ik widziałem tam jakieś kurcze komentarze, nawet parę osób do mnie dzwoniło. Gdzieś tam rozmawialiśmy, że się fajnie to tak ludziom podoba takie coś, także no będziemy częściej zrobić. No dzisiaj nie robimy z akcji, bo miałem ochotę live'a zrobić, ale nie zrobimy live'a i filmiku, no bo bez sensu, dwa razy jakoś to będziecie mieli to samo. A może jutro coś, może jutro, chociaż wy nie wiecie, kiedy jest jutro, nie? Czy powiemy kiedy? Powiemy, dzisiaj jest 28 sierpnia, piątek, także no w niedzielę to najprawdopodobniej widzicie.
Jak wszystko dobrze wypali. Ale ubywa tym gruberkiem. Fajna robota, jak tak na nawigacji, to jest najlepsze. Testówką tak jeździliśmy, fajnie było. A jeszcze tak w ogóle taką motywację dostałem, Bartek, ty nie słyszałeś też. Już ileś przypadków miałem, że gdzieś tam ktoś mnie prosi złożyć życzenia ode mnie takie, wiesz, dla fanów komuś tam niespodzianki robiłem, że na urodziny. I dzisiaj miałem też takie życzenia. Tam chłopak ma przyjechać, pozdrawiam Michała też tutaj na filmie. Ma przyjechać pogadać, coś tam akurat niedaleko mieszka. Także no się kiedyś tam spikniemy. Także możecie śmiało gdzieś tam pisać, jak macie takiego kogoś, gdzie mnie lubi oglądać, chcecie mu zrobić niespodziankę, no to postaramy się. Najczęściej to jest wiadomo, o, nagramy życzonka, ale no widzę, że ludzi takie coś cieszy, także no dla mnie żaden wysiłek, kwestia, żebym tam tą wiadomość tylko gdzieś tam wykopał, bo wiadomo, przychodzi tego dużo, to czasami jest problem. Najlepiej na Messengerze pisać, jak macie mnie tam znajomych, nawet jak nie macie też, bo na Snapie to wątpliwe, żebym was odnalazł. Tam w ogóle nie mam szans tego przekopać, na Instagramie też jako tako. Albo najlepiej fanpage, albo mój Messenger. I tak to wygląda. Także będziemy kończyć pomału. Pamiętajcie, ten konkurs jest, to weźcie tam, dajcie czadu jakiegoś tam konia, co trzeba go napoić tym olejem, przesmarować go tam, wstawiać i zobaczymy, co to tam wyjdzie z tego. Także macie pewne nagrody. Coś ciekawego tam zawsze wpadnie. No to nic, Bartoszu, żegnamy się. Na razie, cześć, pozdrawiam.
Cześć.